Ekipa Nasz Nowy Dom 22 wielokrotnie dowodziła, że nie ma dla nich rzeczy niemożliwych, a cuda robią od ręki. Jednak to, czego dokonali w niewielkiej warmińskiej wsi Miejska Wola, przechodzi wszelkie pojęcie. To nie był tylko remont, ekipa uratowała pana Zdzisława i jego dzieci przed widmem śmierci. Ekipa Nasz Nowy Dom 22 wielokrotnie dowodziła, że nie ma dla nich rzeczy niemożliwych, a cuda robią od ręki. Jednak to, czego dokonali w niewielkiej warmińskiej wsi Miejska Wola, przechodzi wszelkie pojęcie. To nie był tylko remont, ekipa uratowała pana Zdzisława i jego dzieci przed widmem śmierci. Spis treści, zobaczcie, jak przed i po remoncie wyglądał dom pana Zdzisława i jego dzieci. Nasz nowy dom 22, odcinek 18. Co się wydarzyło? Niespełna rok temu w wyniku powikłań po tragicznym wypadku samochodowym zmarła żona pana Zdzisława, jego wielka miłość, jego cały świat. Załamany ojciec dziewięciorga dzieci został z trójką najmłodszych w najsmutniejszym domu na świecie, w którym w każdej chwili wszyscy mogą się zaczadzić. Pan Zdzisław bardzo się stara, pracuje na dwie zmiany, wciąż mija się z dziećmi, ale nie jest w stanie samodzielnie stworzyć dla dzieciaków bezpiecznych warunków do życia. 15-letni Patryk panicznie boi się, że ktoś dowie się, jak mieszkają i zabierze ich od taty. To, co zrobiła ekipa programu Nasz Nowy Dom w niewielkiej warmińskiej wsi Miejska Wola, to nie był tylko remont. To wyciągnięcie rodziny z przepaści i walka o to, by na ich twarzach pojawił się choć jeden uśmiech. Wielką niespodzianką okazało się też zaaranżowane spotkanie i wyjątkowa zabawa z aktorami z uwielbianego przez widzów serialu Gliniarze.